Siemanko, ja jestem Topolo i witajcie na kolejnym odcinku serii Warcrafta, bodajże już to jest odcinek siódmy. Eee, skoczyłem sobie tylko po herbatkę i kontynuujemy naszą serię. Także wracamy do gry i, e, i lecimy z tym dalej. Zmienię sobie scenę. Dobra. Rzeź Stratholmu. Zobaczmy, co tu teraz nas czeka. Następnego dnia. Rankiem w przedmieściach Stratholmu. Aha, czyli tak naprawdę rozdział szósty i to może być ostatni rozdział pewnego etapu. Co dalej? Co? Nie ma nic na mapie w sumie. Po Stratholm. Zobaczymy, co będzie później. No, wczytuje się, wczytuje. Może być grubo, jak tak się długo wczytuje. O, coś się dzieje.
Cieszę się, że do nas dołączyłeś, Uterze.
Nie tym tonem, chłopcze. Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Uterze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, jesteśmy za późno. Wszyscy mieszkańcy są już zarażeni. Wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim przemienią się w nieumarłych. Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Co takiego? Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Na pewno jest jakiś inny sposób.
Do diabła, Uterze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A nawet gdybyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Zatem jestem zmuszony uznać twą decyzję za akt zdrady.
Zdrady? Postradałeś rozum, Arthasie?
Czyżby? Lordzie Uterze, na mocy prawa sukcesji i należnej mi władzy odbieram ci piastowane godności i zawieszam w służbie podległych ci paladynów.
Arthasie, nie możesz...
Już to zrobiłem. Ci z was, których wolą jest ratować królestwo, za mną! Reszta precz z moich oczu.
Popełniłeś właśnie straszliwy błąd, książę.
Jaino?
Wybacz, Arthasie. Nie mogę na to patrzeć.
Hmm.
No cóż.
Służę światłości.
Krocz do Stratholmu, rycerz. A teraz możesz w koszarach, w koszarach szkolić rycerzy, to potężni konni wojownicy. Okej.
Oczywiście.
W koszarach.
Mądry plan.
Zrobimy trochę tych rycerzy. Tartak, zamek, kuźnia. Tartak, zamek, kuźnia. Dużo będziemy potrzebować. Aha, oni będą się chyba tutaj respić, tak mi się wydaje. Dobra, to chyba będzie gruba misja. Co my tu mamy? Tutaj jest.
Gotów do pracy. Co? Tu nie można budować. Dobrze. Gotów do pracy, tak? No już, już.
Kuźnia.
Gotowy do akcji.
Więcej drewna będzie trzeba.
Gotów do pracy. Więcej pracy?
Ołtarz jest. Sanktuarium nie ma. Koszary są. Jeszcze raz, co tu trzeba? Zamek, kuźnia. Tartak. Gdzież jest tartak?
Gotów do pracy.
Gotowy do akcji.
Zamek.
Gotowe.
To teraz zamek to przebudujemy.
Gotów do pracy. O co chodzi?
Gotowy do akcji.
Rozumiem. Co?
Zbieraj drewno. Co to jest po prawej stronie?
Dobrze. O co chodzi?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Nie, muszę zobaczyć, co to jest to.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Jakie masz rozkazy?
Gotowe.
Czego ci trzeba?
Więcej pracy?
Tu jakaś łódź. Aha, tu nic nie mogę zrobić.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
Tu po tej stronie.
Oczywiście.
Jakie masz rozkazy?
Mhm.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Może jakaś znajdźka będzie.
Mądry plan.
O, proszę bardzo.
Nic cię już nie uratuje.
Czekałem na ciebie, książę.
Jestem Mal'Ganis.
O ty!
Jak widzisz, przejąłem władzę nad twoim ludem. Będę przemieniał twoich drogich poddanych dom po domu, aż wreszcie płomień życia zagaśnie w tym mieście.
O ty! Wow.
Na zawsze.
Nie pozwolę na to. Prędzej sam zabiję tych ludzi, niż dopuszczę, by po śmierci stali się twoimi niewolnikami.
Ej, jak on tam się znalazł? Przecież ja tu orków biję. Zabij stu mieszkańców. What?
Gotowe.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzeba więcej złota.
Kurde, coś mnie tu zaczęło niepokoić.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Brak miejsca w ekwipunku.
Wisior energii. No nie. Po założeniu... Po założeniu... Gdzie znajduje się? Po założeniu ten...
Gotowy do akcji.
Badania brak miejsca w ekwipunku.
Zakończone.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Dobra.
Oczywiście.
Wracamy.
Jak najbardziej.
Twój rozkaz?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ulepszenie gotowe. Potrzeba więcej złota.
Gotów do strzału!
O co chodzi?
Cholera.
Więcej pracy?
Dobra, muszę już wysyłać tam jakieś jednostki, no bo to tak...
Gotowy do akcji.
Energia magiczna jest dziś bardzo kapryśna.
Dobra, zaraz zaczniemy rycerzy robić, a potem już tylko i wyłącznie rycerzy.
Badania zakończone.
Nie wiem, czy ja mam go zabić, bo on zabił czternastu już. No nie, go nie pokonam teraz.
Światłość jest mą siłą.
Gotów do strzału!
Na honor.
Dobra, to idziemy, zobaczymy.
Mądry plan.
Gotowe.
Na honor. Ojcze, wybacz mi to, co muszę zrobić. Jak najbardziej. Mądry plan.
Dobra, idźmy na lewo, żeby tego dziada nie spotkać.
Jak najbardziej.
Mal'Ganis.
Oczywiście.
Zakażona kamienica.
Energia magiczna jest dziś bardzo kapryśna.
Mądry plan.
Badania zakończone.
Na honor.
Jak najbardziej.
Dobra, tutaj.
Potrzeba więcej złota. Potrzeba więcej złota.
Tak. Tu nie można, ja już pójdę.
Badania zakończone. Potrzeba więcej złota.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Dobra, lecimy dalej.
Mądry plan.
Sklep goblinów, nie mamy nawet miejsca.
Oczywiście.
Za co?
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
No nie, co on tak szybko zabija? trzydzieści do dwunastu już?
Badania zakończone.
Oczywiście.
Dobra.
Gotowe.
Yy.
Co?
Jedziemy te farmy.
Rozumiem.
Potrzeba więcej złota.
Dobra, ale skąd ja wezmę złoto? Nie ma tutaj już nawet gdzie.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Światłość jest mą siłą. Mądry plan. Jak najbardziej.
Tak, kotku?
O, patrzcie, kurde, jeszcze będą mnie atakować tutaj.
Czekam na twe rozkazy.
Gotowe.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Dobra, jak to wygląda?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra, dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu.
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość. Jak najbardziej.
Nie wiem, czy ja dobrze to robię.
Na honor.
Czy ja mam go
Czekam na twe rozkazy.
rozwalić, czy mam się z nim ścigać?
Wróg atakuje nasze oddziały!
To jest właśnie...
Badania zakończone.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Powiedz tylko słowo.
Pozwól, że ci pomogę.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan. Na honor.
Gotów do strzału!
Czego chcesz, skarbeńku?
Jakie masz rozkazy?
Służę światłości. Mądry plan.
Gotowy do akcji.
Zajmij się lepiej czymś pożytecznym, chłopcze. Najrozsądniej postąpisz, jeśli wrócisz do tego zidiociałego starca twego ojca, by wspólnie z nim wyczekiwać kresu waszego panowania nad tą krainą.
Wow, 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 co, kto to jest?
Nie trzeba mi się kłaniać. Poczuj mój gniew.
Gotowy do akcji.
Więcej.
Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą.
Brak miejsca w ekwipunku.
No trudno, jak brak miejsca, to brak miejsca.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra, wy nawalajcie już tych.
Pozwól, że ci pomogę.
Gotowy do akcji.
Światłość jest mą siłą.
Dobra, wskrzeszaj tych ziomów swoich.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Światłość jest mą siłą.
Tak. Dobrze.
Mitrylowe zbroja.
Potrzeba więcej drewna.
Oby to miało sens. I znów wszystko w rękach elfów. Cóż za świetny pomysł.
Dobra, tu będziemy mieli drugą armię.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Wysyłamy tutaj.
Gotowe.
Magiczne opracowanie magicznego strażnika. Umożliwia wieżom ludzi wykrywanie niewidzialnych jednostek.
Badania zakończone.
Po co mi to? Na razie niepotrzebne.
Wróg atakuje nasze oddziały!
O, o.
Oby to miało sens.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Mądry plan.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Sprawiedliwości niech stanie się
Badania
Pozwól, że ci pomogę.
zadość.
zakończone.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Shit.
Mądry plan.
Gotów do strzału!
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości.
Tak, kotku? Czego chcesz, skarbeńku?
Aha, czyli on powraca.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gotowy do akcji.
Badania zakończone.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Pozwól, że ci pomogę.
Na honor. Służę światłości.
Czego chcesz, skarbeńku?
Tak, tu jeszcze mnie atakują. Dobra, tutaj będzie trzeba upgrade'y zrobić. Cholera, tak na jedną kopalnię złota to tak słabo to wszystko leci. Nie, to trzeba więcej tych healerów zrobić.
Potrzeba więcej złota.
Albo przegiąłem.
Potrzeba więcej złota.
W sumie tych strzelców nie trzeba.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Badania zakończone.
Jak najbardziej.
Pozwól, że ci pomogę.
Robimy bardziej takiego miksa czarodziejsko-priestowego. Że darujemy sobie tych strzelców.
Światłość jest mą siłą.
Oby to miało sens.
Bosik.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Badania
Na honor.
Mięsak.
zakończone.
Służę światłości.
Tak, kotku?
Kotku? Medalion odwagi.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Światłość jest mą siłą.
Nie. Jak to wyrzucić?
Mądry plan. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Większa mikstura leczenia.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Pozwól, że ci pomogę.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Dobra, uleczcie się. Mała przerwa. Zrobimy sobie dwóch rycerzy, a resztę piechurów.
Potrzeba więcej złota.
A tutaj co mamy?
Ktoś jest ranny?
Priestów. Krucho z tym złotem. Nie ma tutaj nic, żeby lepiej to złoto zbierać?
Energia magiczna jest dziś bardzo kapryśna.
Zbuduj więcej farm.
Stalowy pancerz.
Badania zakończone.
Strzelców, jeźdźców. Aha, czyli to, to jest dla jeźdźców, czyli kawalerii.
Czekam.
Żyję ponownie.
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Oby to miało sens.
Mhm. Akurat się zrespił na mi na, na łeb.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Światłość jest mą siłą.
Nie ma porządku.
Czego chcesz, skarbeńku?
Nie trzeba mi się kłaniać. Za mojego ojca, króla!
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Oby to miało sens.
Aha, czyli tutaj wszystko, co jest na zielono, te kwadraciki, to jest są do rozwalenia.
Służę światłości.
Pozwól, że ci pomogę. Skoro nalegasz.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
Dobra.
Wróg atakuje nasze oddziały!
To niepotrzebne upgrade'y są.
Badania zakończone.
O. To mi się podoba.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Służę światłości. Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Tak, kotku?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Czego ci trzeba?
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
Dobra, idziemy na lewo.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jakie masz rozkazy?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Powiedz tylko słowo.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Oby to miało sens. I znów wszystko w rękach elfów. Zwycięstwo będzie nasze.
Aha, dobra, ale
Wróg atakuje nasze oddziały!
Więcej pracy?
nie popatrzyłem, że jest za mało farmy. No nie.
Czego chcesz, skarbeńku?
Wasza miłość. Badania zakończone.
Jakie masz rozkazy?
Słucham uważnie.
Pozwól, że ci pomogę.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Powiedz tylko słowo.
Ale ze mnie noob.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Tak, gotowe.
Energia magiczna jest dziś bardzo kapryśna.
To ja nie już można pójdę. Budować.
Co, zablokowałem go?
No już, już. To ja już pójdę.
Ja pierdzielę.
Żyję ponownie.
Rozumiem.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą.
Czekam na twe rozkazy. Atakuje nasze oddziały!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Czemu on ciągle na mnie tu leci?
Mądry plan.
Na honor. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Czego ci trzeba?
Gotowe.
Gotowy do akcji.
Gdzie jest ten domek?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Twój rozkaz? Powiedz tylko słowo.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Badania zakończone.
Mądry plan.
Twój rozkaz? Gotowy do akcji.
Służę światłości.
Jakie masz rozkazy?
Tak.
Wróg atakuje nasze oddziały!
To ja już pójdę.
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Wróg atakuje nasze
Powiedz
Sprawiedliwości niech stanie się
oddziały!
tylko słowo.
Kurde, ale nawalają.
zadość.
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą.
Jakie masz rozkazy?
Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać.
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą.
Gotowe.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jakie masz rozkazy?
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Energia magiczna jest dziś bardzo kapryśna.
Gotowy do akcji.
Zbuduj więcej farm.
Dobra.
To koniec, Malganisie. Załatwmy to między sobą. Tylko ty i ja.
Odważne słowa. Na twoje nieszczęście to nie dziś nastąpi koniec. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Zbierz swoich ludzi i udaj się na północną grań. To tam wyrównamy nasze rachunki. To tam poznasz swoje prawdziwe przeznaczenie.
Mhm.
Do diabła z tobą, Malganisie! Będę cię ścigał choćby na koniec świata! Słyszysz? Na koniec świata!
Okej. No zobaczmy. Zobaczmy tylko, co będzie następna misja. Ale już nie w tym odcinku. Zbliżamy się do trzydziestu minut. Yy. Zobaczmy, co tutaj jest.
Rzeź Stratholmu. Rozbierze stanowiska. Brzegi północnej grani. Czyli tak naprawdę już wiecie, co będzie w następnym odcinku. Odcinku ósmym. Także subujcie, zostawcie może lajka. Albo jeżeli się nie podobał, to nie, to, to nie lajka, tylko łapkę w dół. E, da mi to dużo do myślenia. Zobaczymy, poprawimy, jakby coś trzeba było do poprawy zrobić. I co? I oglądajcie, wpadajcie na kanał. E, do zobaczenia. Na razie, hej.